F/A-18 Hornet to amerykański samolot wielozadaniowy. Jego historia zaczyna się pod koniec lat 60., kiedy to ogłoszono program Lightweight Fighter dla amerykańskich biur projektowych na nowy lekki myśliwiec dla US Air Force. Wtedy to Northrop Aviation przedstawił swój projekt pod nazwą YF-17. Główne elementy konstrukcyjne zostały oparte na konstrukcji F-5 Tiger. Charakteryzował się on dłuższym kadłubem, przedłużonymi cienkimi krawędziami natarcia skrzydła. Sama pozycja skrzydeł została nieznacznie podniesiona, aby zwiększyć przestrzeń dla amunicji. YF-17 posiada dwa silniki turboodrzutowe General Electric YJ-101 GE100 zamontowane obok siebie w celu zminimalizowania asymetrii ciągu w przypadku awarii jednego z nich. Ponadto badania wykazały, że pojedynczy statecznik pionowy był niewystarczający do odpowiedniego manewrowania przy wysokich prędkościach, więc od teraz projekt posiadał dwa stateczniki pionowe. Samolot posiadał również system fly-by-wire kontrolujący wychylenie sterów, jednak Northrop nie był jeszcze pewien tego rozwiązania, więc zachował mechaniczną możliwość sterowania lotem. Finalnie projekt YF-17 został zaprezentowany 28 stycznia 1971 roku. Był on w stanie osiągnąć prędkość rzędu dwóch machów i był bezpośrednią konkurencją dla samolotu YF-16. Ostatecznie na główny myśliwiec US Air Force wybrano jednosilnikowego YF-16, jednakże amerykańska marynarka wojenna pod naciskami kongresu na wybranie tańszej alternatywy dla F-14 zainteresowała się projektem YF-17. Wtedy to Northrop nawiązał współpracę z McDonnell Douglas, aby wykorzystać wcześniejsze doświadczenia Douglasa z projektowania samolotów marynarki, takich jak F-4 Phantom. Efektem ich działań był F-18 Hornet. Nazwa wzięła się od agresywnych cech szerszeni. Sam samolot z uwagi operowania na lotniskowcach został mocno zmodyfikowany, wzmocniono go w zakresie samego płatowca, podwozia czy haku ogonowego, dodano składane końcówki skrzydeł, zwiększono ilość zbiorników z paliwem, do krawędzi natarcia skrzydeł i stateczników przymocowano również tzw. zaczepy, aby zapobiec aeroelastycznemu trzepotaniu, które zauważono w F-15. Skrzydła i stateczniki zostały powiększone, a silniki zostały nieco przechylone na zewnątrz. Początkowo F-18 miał być produkowany w dwóch głównych typach: myśliwskie F-18 oraz szturmowe A-18. Jednak po udoskonaleniu awioniki i systemów elektronicznych mógł on zostać połączony w jeden samolot. Northrop zajmował się również tworzeniem lądowej wersji FA-18L, która miała być nieco odciążona względem F/A-18 z uwagi na brak mechanizmu składania skrzydeł, tylnego haka ogonowego i posiadania prostszego podwozia.
Dzięki temu miał on 11 zamiast 9 pylonów na uzbrojenie, mógł znosić mocniejsze przeciążenia i przenosić cięższe uzbrojenie. W międzyczasie Northrop i Douglas pokłócili się o prawa do eksportu i wykorzystanie technologii z F-18 w F-20, ale finalnie i tak to F-16 pełniło funkcję głównego myśliwca eksportowego USA, a z planu FA-18L nic nie zostało. Co do samej konstrukcji F-18, to posiadał on dwa silniki General Electric F-404, umożliwiające mu rozpędzenie się do prędkości 1,8 Macha. Jego pułap maksymalny to 15 km, a bez dodatkowych zbiorników z paliwem jego zasięg sięgał około 3000 km. Uzbrojony jest w działko M61 Vulcan z systemem Gatlinga i posiada 9 zewnętrznych podwieszeń na szeroki wachlarz uzbrojenia. Pociski powietrze-powietrze typu AIM-7 Sparrow, AIM-9 Sidewinder, AIM-120 AMRAAM, do tego bomby naprowadzane, pociski klasy powietrze-ziemia, a nawet broń jądrowa. Jeśli chodzi o wersje, no to wersja A i C są jednomiejscowe, natomiast B i D to maszyny dwumiejscowe, wykorzystywane obecnie głównie jako samoloty szkoleniowe. Wersje C i D przeszły szereg modernizacji względem poprzedników, głównie związanych z możliwością przenoszenia nowocześniejszego uzbrojenia. Hornet wszedł do służby operacyjnej w 1983 roku. Z relacji pilotów, zaletą Hornetów jest ich bezawaryjność, możliwość przenoszenia różnego rodzaju uzbrojenia oraz prosta i szybka obsługa naziemna. Po raz pierwszy zostały użyte bojowo podczas bombardowania Libii w 1986 roku. Następnie brały udział w wojnie w Zatoce Perskiej i w wojnie w Iraku. Poza Stanami Zjednoczonymi Hornety są używane przez wojska Finlandii, Szwajcarii, Kanady, Malezji, Hiszpanii, Kuwejtu i Australii. Ogółem wyprodukowano około 1500 sztuk F-18, a F/A-18 Hornet stanowił bazę dla F/A-18E Super Hornet, jego większej ewolucyjnej przeróbki, która wyparła zarówno starszego Horneta, jak i F-14 w US Navy.
A tak prezentuje się klockowy model F-18 i muszę Wam powiedzieć, że jest to znakomity model na początek, ponieważ jest on dosyć dobrze wykonany. Ok, on ma kilka wad, ale o nich będzie jeszcze później. Jest on dosyć wytrzymały. Mamy tutaj w zasadzie dwie dosyć ciekawe techniki budowania. No i jest to jeden z popularniejszych obecnie odrzutowców nowoczesnych, jeden z najbardziej rozpoznawalnych, zwłaszcza po filmie Top Gun. No tam co prawda były Super Hornety, ale wiecie, o co chodzi, nie? Więc myślę, że jak na pierwszy model jest to naprawdę dobra propozycja. Ja sobie tutaj wybrałem wersję C, tutaj w malowaniu szwajcarskim.
Było to spowodowane tym, że no po pierwsze był dosyć tani, zszedł on z ceny prawie 50%, także no grzech było nie skorzystać. Po drugie chcę sobie zrobić taki mały oddział szwajcarskich samolotów. No i właśnie ta F-18 jest jednym z samolotów, które chciałbym mieć w tym oddziale. Poza tym ogólnie podoba mi się to malowanie. Z początku nie byłem zbytnio przekonany do tych czerwonych tutaj składanych części skrzydła, ale ogólnie samo malowanie naprawdę teraz mi się podoba. No i z takich jeszcze spraw technicznych, no to jest on wykonany w skali 1:48, tak samo jak te inne pozostałe nowoczesne myśliwce. W zestawie mieliśmy oczywiście również podstawkę, ale na razie nie chce mi się po nią iść, zresztą no, raczej każdy z Was domyśla się, jak ona wygląda. No i chyba już możemy sobie przejść do omawiania tego modelu. I może zacznijmy od tych ciekawszych technik budowania. Pierwszą z nich mamy tutaj z przodu. Zobaczcie, jest to ta przedłużona część krawędzi natarcia. Jest to ten taki, zobaczcie, skos 2x10, który jest, no zobaczcie, tutaj mamy przekrzywienie o jeden stud na wysokość i przez to, zobaczcie, ta powierzchnia tutaj na górze jest dosyć prosta. No i ogólnie ten kształt jest zachowany dosyć dobrze. Bardzo mi się to podoba. Ona, zobaczcie, jest tutaj jeszcze przyblokowana tymi elementami od góry. Także wszystko jest tutaj systemowo, od dołu też to nie jest jakby zblokowane między sobą, nie ma tam jakichś nagięć między tymi klockami, więc no jak najbardziej to jest ok. No i tutaj jeszcze z tyłu te stateczniki pionowe, one, zobaczcie, zostały zamontowane pod kątem. Tam one są na takim zaczepie i tutaj jeszcze przyblokowane przez te elementy wystające, przez co no one się zbytnio nie ruszają, są w stałej pozycji, no i zachowują dosyć dobry kąt, tak jak w oryginale, prawda? Ok. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że z takich głównych zmian, które tutaj sobie poczyniłem, no to jest to obniżenie, w zasadzie no podwyższenie tego tutaj elementu całego od spodu, żeby te silniki, one bardziej tak przylegały do tego kadłuba, no i przez to no, ten samolot moim zdaniem wygląda zdecydowanie lepiej. No i też tutaj od spodu ten, powiedzmy, jego brzuch jest bardziej taki płaski, no i bardziej przypomina F5, tak jak to miało być w pierwowzorze, bo tutaj w tym modelu oryginalnym było dosyć sporo takich zaokrągleń, skosów w stronę tych silników, no i nie wyglądało to moim zdaniem tak, jak po prostu powinno. Tutaj też części nie udało mi się odpowiednio wygładzić, no bo konstrukcja tutaj tych silników uniemożliwia mi to po części, ale zrobiłem co mogłem.
No i w ten sposób to się po prostu prezentuje. Myślę, że nawet nieźle mi to wyszło. No ale dobra, zacznijmy sobie od przodu. Tutaj mamy oczywiście dziób. On nie wiedzieć czemu w ogóle się nie trzyma na tym mocowaniu, które miało być oryginalnie, no przez co ja, jak to ja podczepiłem go na Patafix. Tutaj ta rurka powinna być normalnie złączona jakby z tym dziobem, ale <clears throat> ona się tam niespecjalnie trzyma, więc no jeśli nie macie Patafixu, to może być jakaś zwykła, powiedzmy, plastelina, żeby to się po prostu odpowiednio trzymało. No a ten dziób <clears throat> wygląda po prostu ok. No i do F-18 po prostu dobrze pasuje, tak? Dalej tutaj mamy numer tego samolotu. Mamy tutaj też światła dla obsługi naziemnej. Mamy oczywiście kokpit z przeszkloną owiewką, tutaj jeszcze z tym paskiem namalowanym. Możemy sobie go oczywiście otworzyć. No i klasycznie dla mnie, ja sobie przerobiłem nieco ten kokpit, żeby po prostu było tutaj troszeczkę więcej detali. Mamy tutaj te wszystkie pulpity, niestety nie nadrukowane. Szkoda też, że nie udało mi się tutaj w jakiś sposób zasygnalizować HUD-a. Nie wiem, może kiedyś jakoś wymyślę jakieś specjalne rozwiązanie do tego, ale na razie wygląda to w ten sposób. Mamy oczywiście fotel, no i te wszystkie skrzynki, które były właśnie za fotelem. A, bym zapomniał w ogóle. No to w zestawie jeszcze otrzymaliśmy taką namiastkę, powiedzmy, figurki. Wygląda ona w ten sposób, no niczym się ona nie wyróżnia. Ten nadruk chyba się już pojawiał w innych myśliwcach, ale co jest ciekawe, to nadruk na tym hełmie, ponieważ jak tutaj widzicie, jest to oznaczenie 17 eskadry. Jest to chyba pierwsza szwajcarska jednostka, która otrzymała właśnie te F-18. Także myślę, że no jest to dosyć ciekawy smaczek. No i dobra, przejdźmy sobie jeszcze raz do spodu, bo tutaj też troszeczkę pozmieniałem. Po pierwsze, no ulepszyłem nieco to podwozie. Zobaczcie, mamy tutaj te boczne klapki. Tutaj specjalnie w tej dziurze nie dało się zbyt dużo zrobić, więc jest no coś takiego. No i też podoba mi się właśnie ta zaślepka za tą golenią. Myślę, że dosyć fajnie to wygląda. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, <clears throat> to jest ten taki chwytak do katapulty i ja bym go zrobił po prostu z zestrzału, które są na przykład w BF-ach 109. Tyle, że ja go nie miałem w tym kolorze, więc <clears throat> no więc po prostu go na razie nie ma, ale jakby ktoś z Was miał, no to on by się tutaj znakomicie nadał.
I też druga zmiana to jest zmiana tych zaokrągleń. Tutaj normalnie były zaokrąglenia 1,5 na powiedzmy 3 studa i one nie za bardzo dobrze wyglądały, przynajmniej moim zdaniem, więc postanowiłem sobie je zmienić na te zwykłe. No i moim zdaniem po prostu to lepiej wygląda i też zobaczcie, że lepiej się po prostu dostosowuje do kształtu tego dzioba i nie widać takich przejść po prostu między zaokrągleniem z tego dzioba, a właśnie tymi tylnymi zaokrągleniami, tak? Ok, jak jesteśmy już tutaj jeszcze na dole, no to widzimy uzbrojenie. Tutaj na bokach sobie zaczepiłem mniejsze rakiety. Są to AIM-9 Sidewinder. Oryginalnie tutaj były dokładnie te same rakiety, co pod tymi właściwymi skrzydłami, natomiast normalnie powinno się tutaj właśnie te Sidewindery podwiesić, no bo ogólnie konstrukcja tych składanych skrzydeł nie za bardzo pozwalała na podwieszenie czegoś innego, czegoś cięższego, więc no po prostu dałem tak, żeby było powiedzmy historycznie bardziej. A te rakiety tutaj mają przedstawiać, zdaje mi się, AIM 120 AMRAAM i mamy je tutaj w 4 sztukach. Dosyć fajnie to wygląda. Te pylony nawet też mi się podobają. Tutaj jest wygładzone jak się dało. Wszystko to dosyć spoko wygląda. Tutaj mamy też wloty powietrza do silników i tutaj no już na samym początku, kiedy ten zestaw został wydany, czyli jakieś no już dobre 2 lata temu, pojawiły się zdjęcia z tym, że po prostu te silniki są niesymetryczne względem siebie, no i częściowo po prostu odstają. Znaczy no nie pasuje po prostu do tej konstrukcji i są nieco przekrzywione. I z tego co patrzyłem, to głównym problemem jest to, że to są dokładnie te same elementy, dokładnie pod tym samym kątem nadrukowane, ale nie jest on równy, w sensie ten kąt nie jest równy 45 stopni, przez co jak sobie weźmiemy dokładnie dwa takie same elementy, no to właśnie będzie widać tą krzywiznę między nimi i no to będzie po prostu niesymetryczne. No słabo to wygląda. Tam widziałem, że ktoś proponował taką opcję, żeby dać sobie ten taki element 2 na 2, taki dokładnie taki sam jak tutaj mamy, tylko że ze studem na środku, no i przez to będziemy mogli sobie obracać tym elementem, ale moim zdaniem to jest no szkoda gadać po prostu. Takie sytuacje po prostu nie powinny mieć miejsca, a absolutnie to nie było nic trudnego do zaradzenia, no bo po prostu trzeba było to zrobić pod jednym kątem i byłoby wszystko git, tak? Tutaj też starałem się wykończyć jakoś lepiej tą przestrzeń, no ale mimo wszystko Jest ona dosyć trudna do jakiegoś takiego bardziej gładkiego rozwiązania, więc jest coś takiego. Też szkoda, że nie mamy tutaj podczepionego dodatkowego zbiornika z paliwem. On by tutaj dosyć dobrze pasował. No szkoda, że po prostu go nie mamy. Mamy też tylne golenie. Z nich, no w sensie one są dokładnie te same, które mieliśmy w zestawie, ale też ciężko było tutaj coś innego wykombinować, ponieważ no w prawdziwym F-18 one były zamontowane mniej więcej czekajcie, w ten sposób, w sensie no coś takiego. I jakbyśmy postawili po prostu model na takich goleniach, no to on by po prostu nam siadł i takie rozwiązanie, jakie jest tutaj, jest po prostu, no wydaje mi się, że jedyne, jakie może być zrobione do tego modelu. Ono nie wygląda jakoś mega tragicznie, ale nie jest ono jakby zgodne konstrukcyjnie, tak? Okej, i tutaj jeszcze z tyłu dodałem sobie, zobaczcie, klapki. Myślę, że nawet ok to wygląda. Tutaj mi akurat zabrakło jednej płytki, więc jest po prostu bez tego malowania, ale tak to myślę, że nawet ok to wygląda. Dobra, teraz mamy skrzydła. One są wykonane bardzo ładnie. Tutaj na końcach, zobaczcie, mamy klapy. Możemy sobie nimi normalnie ruszać. One mają dosyć spory zakres i to jest bardzo fajne. One są też, zobaczcie, zaokrąglone tutaj na końcach. No fajnie to wygląda po prostu. Mamy tutaj też oczywiście szwajcarskie oznaczenia, takie charakterystyczne plusiki ich na czerwonym tle. No i te końcówki skrzydeł są oczywiście składane, jako że jest to wersja C, w żaden sposób praktycznie nie przerobiona względem tego, co jest na amerykańskich lotniskowcach, także możemy sobie je podnieść. No i zobaczcie po prostu na to. Ach, to jest cudowne. Tak mi się to podoba, no super to jest. Ja ogólnie wiecie, że uwielbiam samoloty marynarki i takie smaczki mi się po prostu bardzo podobają. Okej. Tutaj z tyłu mamy stateczniki pionowe, już troszeczkę o nich mówiłem, ale ogólnie one mają też fajne tutaj nadruki. Jeszcze z drugiej strony mamy nadrukowany no po prostu numer konkretnej jednostki. Tutaj też mamy tylne światła, te takie dla obsługi, tylko one są troszeczkę mniejsze. Mamy stateczniki poziome, są to dokładnie te same elementy, co stateczniki... A nie, czekaj. Nie, to są inne, <laughs> przepraszam. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, te takie zadziory. Natomiast one, te stateczniki pionowe są tutaj gładkie. Ale to <laughs> nawet nie patrzyłem na to, ale fajnie to wygląda dosyć.
Ok, no i z tyłu mamy oczywiście silniki, są to te słynne F404, używane również w Gripenach. Ładnie to zostało wykończone, tutaj te zaoblenia, fajnie to wygląda. No i na sam koniec mamy tutaj oczywiście hak. Jako że, no znowu to powiem, nie jest to wersja za specjalnie przerobiona względem tych amerykańskich, które są na lotniskowcach, więc ten hak po prostu tutaj został. No i on służył do tego, żeby pilot mógł sobie zaczepić tym hakiem o taką linę na lotniskowcu i po prostu złapać się i szybciej zahamować. To jest dosyć stare rozwiązanie, ale po prostu działa i jest nadal używane. Ok, więc przechodząc już tak płynnie do podsumowania, jest to naprawdę znakomity model, wymagający nieco przeróbek względem tego, co dostaliśmy w zestawie. Poza tym nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny, bo nagrywam to w grudniu, a pewnie wrzucę ten film gdzieś w lutym albo w styczniu jeszcze. Ale jeśli złapiecie go w jakiejś dobrej cenie, tak jak ja za 130 zł, no to jest to naprawdę model wart uwagi. Jeden z klasyków lotnictwa, który myślę powinien się znaleźć w kolekcji każdego, kto się interesuje nowoczesnymi myśliwcami. No i teraz tylko jest pytanie, którą wersję sobie wybierzecie, bo mamy oczywiście wersję amerykańską, jest właśnie ta szwajcarska, mogłaby być też wydana kiedyś wersja fińska na przykład. Jest oczywiście też F-18E Super Hornet, który jest troszeczkę inny. On ma tam chociażby inne te krawędzie natarcia skrzydła. One są troszeczkę większe, tak bardziej zaokrąglone. No i ogólnie myślę, że te modele są naprawdę warte uwagi. No i co, to chyba by było na tyle. Przepraszam za mój głos, jest nieco zachrypnięty, ale no wiecie, jaką mamy pogodę na zewnątrz. Dziękuję za oglądanie do końca, dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę i subskrypcje. A na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się i do następnego.